Na 96 odcinek stwierdziłem, że będziemy tapierować Mujahedina i wybrałem sobie naszą kochaną Agnieszkę. Jako pierwszą postać. W ogóle zrobiłem Team Android. Mamy w drużynie C18, C17 z wersji Superki i jeszcze Chiaotzu, który zbyt dużo przebywał w McDonaldzie, tego grubego.
あんたが相手してくれるの？
Czyli Androida C19. I co tu walczymy na jakiegoś tutaj Goku. Goku tutaj widzę, Goku ten, no Goku. <laughs> No Goku Super Saiyan God, a się wysłowić nie mogłem. A mnie tutaj odleciał do tyłu, ale spokojnie, ja wiem, co on chce zrobić, przecież ja znam graczy Goku tego. <laughs> Kurwa, czemu się nie mogę wysłowić w ogóle? Ja znam graczy Goku Super Saiyan God, Goku Super Saiyan God, wreszcie to powiedziałem. Ja pierdzielę, myślałem, że tego po prostu nie wypowiem poprawnie. Okej, teraz teleporciki, spokojnie. Spokojnie, udało się zwyciężyć pojedynek na teleporciki, niestety niedługo i wracamy! Pół, podcięcie, pół, obrocik. Kontynuujemy atak, podcięcie, pół, obrocik, pół i fala energetyczna. Teraz, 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 dobicie, dobicie, dobicie! Ale kombos! Dobra. Max Powerek. Max Powerek, Max Powerek, jeszcze soundtrack ustawiłem, Seigiwo Asamomoru, czy jakoś tak. Papa.
ほらよ。
Aha.
受けてみるか。
Chłopca spierdziela, chłopca chciał mi ograć, ale mu nie wyszło. Okej, teleporciki. Leżeć na glebie, leżeć na glebie, leżeć na glebie, póki mam Max Powera. A. Kurde, nie siadło. Z powietrza. Podcięcie. Obrocik. I dobicie z tego, i dobicie z tego! Smacznego! Smacznego! Potężna Agnieszka! Potężna Agnieszka! Agniecha cię dominuje! Agniecha lubi być na górze! Obrocik! W tańcu! Pu, pu, pu! Kiblasiki, kiblasiki! I jeszcze raz, o! Kiblasiki! Obrocik! Kopniaczek w dupę! Pu, pu, pu! Następne kiblasty! Pu! Przebicie obrony! Obrocik! A, tutaj próba łapania. Nieudana. Po raz kolejny mu weszła kontra. I pu! Kontynuujemy. Pu! Obrocik. Okej, nie siadło. Teleporciki. Lecimy i cyk! Dobity! Zdominowany przez Agnieszkę! Agnieszka turbo dominando! Pu! Obrocik! Pu! Kopniak w dupę! Pu! Kiblaściki! Obrocik! Pu! Jeszcze raz! Co tam? Co tam, Bambo? Jak tam się w Afryce mieszka?
Puu! Obrocik. Kolejne kiblośniki. Obrocik. Teleporcik. Puu! Oj, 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 oj. Dałem się zrobić od tyłu. Obrocik! Nie, przejdźcie obrocik! Przejdźcie obrocik. Podcięcie! Obrocik! <laughs> Kopniaczek! Ale chłopak już musi nie chcieć grać. A może kiblaściki? Dawno nie było. Więcej kiblaścików. Pół!
食らわないよ。おまけだよ。
Pa! <laughs> Skasowany Agnieszką! No Agnieszka go po prostu zdominowała! No obróciła go po prostu jak tych 10 gachów na randce ostatnio. Nie ma kozaka na Agnieszkę, ani na Wodbo, ani, że się tak wyrażę, na tym, na Sparkingu. A sobie znajdę jeszcze jednego przeciwnika, no bo 4 minuty odcinka to trochę krótko, no przecież to jest 96 odcinek, 96 odcinek musi chwilkę trwać, nie? Wiadomo, jak to mawiają. A poszedłem do kibla i dalej mi przeciwnika nie znalazło. To by było na tyle w tym odcineczku, ale stąd wroty. Cześć!